Rozmowy Chrystusa dni ostatecznych. Słowa o tym, jak należy podchodzić do prawdy i Boga. Fragment. Co do tych słów, które wypowiada Bóg, kiedy ich słuchacie, czy porównujecie je do siebie samych, czy tylko słuchając, traktujecie je jak doktrynę, raz przebiegacie myślą, żeby zrozumieć, co znaczą, i na tym poprzestajecie? Jaką przyjmujecie postawę i jakie macie intencje podczas słuchania? Jeśli naprawdę rozumiecie, co powiedział Bóg, że ci, którzy nie praktykują prawdy, zostaną wyeliminowani, że nie są oni dobrymi, tylko złymi ludźmi w oczach Boga, to powinniście zastanowić się nad sobą i dostrzec, które z waszych działań nie są praktykowaniem prawdy oraz które z waszych metod i postaw Bóg postrzega jako przejawy niepraktykowania prawdy. Czy kiedykolwiek próbowaliście zgłębić te kwestie? Czy zastanowiliście się nad sobą? Nie wystarczy czytać słowa Boga, jedynie zerkając na nie pobieżnie. Musicie je rozważać, zastanawiać się nad sobą i porównywać swoje myśli i działania z Bożymi demaskującymi słowami oraz osiągnąć samopoznanie. Jedynie w ten sposób możecie autentycznie okazać skruchę i zmienić się. Jeśli czytacie słowa Boga, ale nie rozmyślacie nad nimi i nie zastanawiacie się nad sobą, skupiacie się natomiast na zrozumieniu doktryny, waszej wierze w Boga zabraknie wejścia w życie. Nie doświadczycie też prawdziwej przemiany. Zatem podczas czytania Bożych słów niezbędne jest rozmyślanie, poszukiwanie prawdy i zastanawianie się nad sobą. Czym są Boże słowa? Są urzeczywistnieniem wszystkiego, co pozytywne. Są prawdą, drogą i życiem, którymi Bóg obdarzył ludzi. Słowa Boga nie są doktryną, sloganami, jakimś rodzajem teorii, ani wiedzą filozoficzną. Są one raczej prawdą, którą ludzie muszą zrozumieć i osiągnąć, oraz życiem, które muszą zyskać. Zatem słowa Boga są ściśle powiązane z ludzkim życiem i życiem jako takim, ze ścieżką, którą ludzie powinni podążać, oraz z ludzkim wynikiem i przeznaczeniem.
Jeśli ktoś naprawdę rozumie prawdę i zyskał ją, wszystko w nim zmieni się w związku z tym. Jeśli ktoś nie potrafi zrozumieć prawdy ani żyć według Bożych słów, nie jest też w stanie autentycznie się zmienić ani uzyskać Bożej aprobaty. Wynikiem i przeznaczeniem tej osoby może być jedynie potępienie i zniszczenie. Oto jak ważne są dla ludzi słowa Boga i prawda, którą On wyraża. Jeśli czytasz słowa Boga, ale nie rozważasz ich, nie zastanawiasz się nad sobą, ani nie starasz się ich powiązać z rzeczywistymi problemami i trudnościami, których doświadczasz, będziesz mógł mieć tylko powierzchowne zrozumienie i nie będziesz w stanie zrozumieć prawdy ani pojąć Bożych intencji. Musisz zatem nauczyć się rozważać słowa Boga, aby zrozumieć prawdę. Ma to kluczowe znaczenie. Istnieje wiele sposobów na rozważanie słów Boga. Można czytać je w ciszy i modlić się w swoim sercu, szukając oświecenia i iluminacji od Ducha Świętego. Można je także omawiać i modlić się w trakcie czytania w towarzystwie tych, którzy dążą do prawdy. Wreszcie można włączyć omówienia i kazania w swoje rozważania, by pogłębić zrozumienie i pojmowanie słów Boga. Jest dużo różnych sposobów. Krótko mówiąc, jeśli ktoś chce zrozumieć słowa Boga, gdy je czyta, to musi koniecznie je rozważać i modlić się w trakcie czytania. Celem modlitwy w trakcie czytania słów Boga nie jest zdolność ich recytacji ani zapamiętywanie. Chodzi raczej o dokładne zrozumienie tych słów po ich przeczytaniu, modlitwie i rozważeniu oraz o poznanie znaczenia tych słów wypowiedzianych przez Boga, a także Jego intencji. Trzeba odnaleźć w tym ścieżkę praktyki i powstrzymać się od zboczenia na własną drogę. Ponadto chodzi o to, by umieć rozróżnić wszystkie rozmaite stany i typy ludzi zdemaskowane w słowach Boga i umieć traktować każdy z tych typów zgodnie z zasadami, jednocześnie unikając zbłądzenia. Dopiero gdy nauczysz się modlić w trakcie czytania słów Boga i je rozważać, i będziesz to często robić, słowa Boga zakorzenią się w twoim sercu i staną się twoim życiem.